Hejka, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na taką szybką, szybciuteńką reakcję na nową nutę Malika Montany, dlatego że ta nuta totalnie podbija TikToka,
Tarara, yo no sé pa' dónde ir.
Jedna tabletka to dopiero start.
podbiła High League, podbija wszystko, więc ja muszę posłuchać ją w całości. Jeżeli jesteście ciekawi mojej reakcji, to koniecznie zostańcie do końca, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej, no i wbijajcie na Instagrama, tam udzielam się daily. A teraz już przechodzimy do tej nuty. 5 milionów wyświetleń, dobra, jedziemy. Ale basy! <laughs>
Serrano.
Tabletki na sprzedaż, jestem jak aptekarz na twoich baletach. Jest pełna saszeta w piksach MDMA, chcesz odlot, to wjeżdżaj. Ty lepiej wyglądasz w bieliźnie, najlepiej bez niej oczywiście. Najchętniej bym z tobą już wyszedł, w drodze do domu już liżesz, ej. Poznamy się bliżej za moment, za chwilę na szczyt cię zabiorę. Konopie się mieszają z Diorem, ja sypię proszek, ona to ma w nosie.
Ya estamos aquí, estamos full de pil, mezclé la
To jest jakaś zagraniczna tutaj piosenkarka, raperka, czekajcie. DaChoyce. Okej. Wow.
sativa con el MD, se me va la cabeza. Tarara, todo está dando vuelta aquí. Tarara, yo no sé pa' dónde ir.
Jedna tabletka to dopiero start. Odlot po M-kach jak jetlag. Przyspieszył mój czas, już nie możesz stać. Dupą kręci tańcz, już nie możesz stać. Dupą kręci tańcz, tańcz.
Me traje el tusi en el pussy, guardaron chivatos de Gucci, pillando zeta por el camino, como hacía Mario con Luigi. Estoy con la baby
To jest chyba po hiszpańsku, tak? Dajcie znać.
monta en el jet ski, ya estamos ready, voy pa' Miami, prepara los palos, yo pongo el sushi, sí, sí, sí. Si cae la noche yo me quedo aquí, si te queda tan
Fajne, fajnie to bardzo brzmi.
poco va a dormir. Ya estamos aquí, estamos full de pil, mezclé la sativa con el MD, se me va la cabeza.
Ona jest takim mocnym momentem i klipu, i piosenki, ale sam refren też bardzo siada, nie? Ten od Malika.
Tarara, todo está dando vuelta aquí. Tarara, yo no sé pa' dónde ir.
Jedna tabletka to Dopiero start, odlot po M-kach jak jetlag. Przyspieszył mój czas, już nie możesz stać. Dupą kręci tańcz, już nie możesz stać. Dupą kręci tańcz, tańcz.
Okej, to jest krótka nuta. Bardzo mocny viral na TikToku, za co wielkie, wielkie gratulacje. To jest mocna produkcja, sam teledysk, super, moje klimaty. Taki słodki, ale jednak mocny jednocześnie, więc bardzo fajnie. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam podoba się ta nuta, czy siada, czy nie siada. A ja już żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!